Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie. Ja nazywam się Beata Redzimska i jestem autorką bloga Moda na Bio. No a teraz chciałam już Was zaprosić na wspólne przerabianie takiego oto sympatycznego szydełkowego wzoru, który po rozciągnięciu na obręczy można przekształcić w taki oto sympatyczny i pełen uroku łapacz snów. Zapraszam na tutorial. No i ten tutorial podzielimy sobie, ponieważ on wypada dość długi, podzielimy sobie na dwie części, więc zapraszam na część pierwszą tego tutorialu. Zapraszam! A dzisiaj przychodzę no właśnie z takim sympatycznym motywem, który rozciągnęłam na obręczy o średnicy 25 czy 26 w zasadzie centymetrów, o, i przerobiłam go na szydełku o grubości 1,5 z kordonka. Zapraszam już teraz na wspólne przerabianie tego wzoru. No i zaczynamy. Zaczynamy od zawiązania właśnie takiej pęteleczki, o, przez którą przekładam szydełko i przerabiam takie kółeczko centralne, o, więc ja tutaj przerobiłam sobie 6 oczek łańcuszka, zamknęłam w kółeczko, a później już dalej rozciągam to na 2, 4, 6, 8. Mam 8 takich motywów, 8 płatków kwiatka, 8 motywów w tym wzorze, więc jedziemy. Czyli no, zaczęłam od przerobienia 6 oczek łańcuszka, czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6 i teraz łączę te oczka łańcuszka, właściwie łączę początek z końcem tego łańcuszka, czyli ostatnie oczko z pierwszym i szczepiam w kółeczko, o, w ten sposób i przeciągam oczko ścisłe zamykające. No i w ten sposób właśnie mamy kółeczko centralne. No i teraz w ramach wokół tego kółeczka centralnego przerobię 8 motywów, 8 takich prętków mojego kwiatuszka. O, tutaj zobaczcie, takie pręciki kwiatuszka, czyli właśnie 8 słupeczków rozdzielonych między sobą dwoma oczkami łańcuszka. Pierwszy słupek i czuję, że jeszcze troszeczkę zniżę kamerę. Pierwszy słupek zastępuję jego równoważnikiem, czyli czy w formie trzech oczek łańcuszka, czyli po prostu raz, dwa i trzy oczka łańcuszka, które przerabiam. O, teraz jeszcze przerobię dwa kolejne oczka łańcuszka, to będzie to przejście do kolejnego takiego płateczka. O, i teraz tutaj przerabiam w tym samym łuku kolejny słupeczek i słupeczek przerabiam w ten sposób, że narzucam nitkę na szydełko, przechodzę pod łukiem, wyciągam. I teraz w momencie, kiedy wyciągnęłam te niteczki, dobieram sobie nitkę i przeciągam przez dwa narzucenia. I później jeszcze raz dobieram sobie nitkę i przeciągam przez dwa kolejne narzucenia, co oznacza, że oczko słupka składa się z dwóch przeciągnięć i po angielsku nazywa się double crochet, czyli DC w oznaczeniach anglojęzycznych wzorów. Dwa oczka łańcuszka i znowu narzucam nitkę i raz i dwa, dwa przeciągnięcia i znowu dwa oczka łańcuszka. O, ja jednocześnie staram się schować tą niteczkę z początku po to, żeby już nie ciągnąć jej za sobą i znowu wyciągam i przeciągam nitkę przez dwa narzucenia i przeciągam nitkę przez dwa kolejne narzucenia. No i teraz jeszcze właśnie przerabiam do końca tego okrążenia w ten sam sposób, czyli tutaj mam 4, 5, Dwa oczka łańcuszka, 6, dwa oczka łańcuszka, siódmy słupek, o, i już ostatni taki element, czyli dwa oczka łańcuszka, słupek, czyli raz, dwa przeciągnięcia. No i teraz, żeby domknąć jeszcze dwa oczka łańcuszka, żeby ten łuk tutaj ostatni dobudować i łączymy końcóweczki podobnie jak na początku, czyli odnajduję, właśnie, tu były trzy oczka łańcuszka, które zastępowały pierwszy słupek, czyli odnajduję raz, dwa, trzy, trzecie oczko łańcuszka i wbijam się tutaj w nie i po prostu przeciągam nitkę, tak jakbym zszywała końcóweczki, o. No i mam tutaj taki element przygotowany. Teraz będę przerabiać te płateczki, czyli o właśnie takie grupy po 5 słupeczków przerobionych razem, zamkniętych w tym drugim przeciągnięciu i łuki rozdzielające je. Więc właśnie każdy taki płatek przerabiam w takim łuku. Tutaj mam 8 takich łuków, 8 elementów, więc po prostu oczkiem ścisłym przechodzę sobie do tego łuku, tak żeby zacząć to okrążenie w łuku i przerabiam właśnie grupę 5 słupków przerobionych razem. Pierwszy słupek zastępuję jego równoważnikiem, ale w postaci oczka przerobionego do połowy, czyli dwa oczka łańcuszka, narzucam nitkę i w tym samym łuku wbijam się, wyciągam, dobieram nitkę, robię pierwsze przeciągnięcie i zobaczcie właśnie ten pierwszy słupek, ten drugi słupek przerobiony do połowy, on ma taką samą wysokość jak dwa oczka łańcuszka. I teraz jeszcze trzeci słupek w ten sam sposób przerobiony do połowy i czwarty słupek przerobiony do połowy i żeby te płatki były takie bardziej pulchne, o, że tak powiem, przerabiam jeszcze piąty taki słupeczek i zobaczcie, mam 2, 4, 5, 5 oczek na szydełku i teraz, czyli to są słupki przerobione do połowy i od połowy, o, za jednym zamachem spinam je, czyli u góry mam właśnie tylko jedno oczko i dzięki temu ten płatek zawęża się ku górze. No i teraz przerabiam łuk, który właśnie będzie przejściem do kolejnego takiego płatka i przerobię 6 oczek łańcuszka. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. No i teraz wskakuję w kolejny taki łuk, czyli narzucam nitkę i tutaj przerabiam znowu tą sekwencję 5 słupków przerobionych razem. Najpierw przerabiam każdy z osobna do połowy, czyli pierwszy słupek przerobiony do połowy, drugi słupek przerobiony do połowy, trzeci słupek przerobiony do połowy, czwarty słupek przerobiony do połowy i piąty słupek przerobiony do połowy, a od połowy spinam je razem. No i teraz przerabiam 6 oczek łańcuszka. W momencie, kiedy przerabiam już pierwsze oczko łańcuszka, jakby domykam tutaj to oczko, ten płatek u góry. Raz, 2, 3, 4, 5, 6 i wskakuję w kolejny łuk i tutaj też przerabiam znowu tą grupę 5 słupków przerobionych razem, czyli właśnie taki płateczek, czyli 2, czyli 3, 4, 5 i tylko szczepiam razem. O. No i w ten sposób właśnie przerabiam do końca to okrążenie, 8 takich płateczków, co daje taki, o, zobaczcie, taki sympatyczny kwiatek w centrum tego wzoru. No a później będziemy już takim tradycyjnym wzorem właśnie przerabiać płatki tego kwiatka. Więc po prostu najpierw dokończamy to okrążenie do samego końca. No i zobaczcie, w ten sposób przerobiłam do końca, a właściwie prawie do końca tego okrążenia, czyli właśnie mamy taki o sympatyczny kwiatuszek. Teraz tutaj o, będę przerabiać właśnie taką jodełkę, która będzie szła do góry i która będzie po prostu wyznaczać brzegi tych naszych płatków. Taki bardzo standardowy wzór, który znany od, że tak powiem, stuleci, o, i stosowany w szydełkowaniu. No i teraz właśnie ten ostatni łuk, tutaj taki mały myk sobie wymyśliłam, będzie łatwiej zacząć kolejne okrążenie, czyli zamiast 6 oczek łańcuszka i po prostu dobicia do końca, do kolejnego płatka, tutaj lepiej przerobić 3 oczka łańcuszka i 3 kolejne oczka zastępujemy słupkiem, czyli narzucam nitkę, wbijam się tutaj o na ten drugi brzeg, o, czyli u góry właśnie tego płatka, wbijam się, przeciągam i przerabiam normalny słupek, co po prostu pozwala mi no, skończyć to okrążenie u szczytu w połowie wysokości łuku. W ten sposób po prostu kolejny rządek rozpoczynam tutaj od połowy tego łuku, czyli dzięki temu po prostu kończę moje okrążenie w połowie wysokości łuku i tutaj też z tego miejsca zaczynam i tutaj przerabiam 3 oczka łańcuszka, które zastępuje pierwszy słupek, narzucam nitkę i zaraz obok przerabiam drugi słupek i zaraz Wam pokażę, to jest właśnie ten element taki początkujący, czy to jest ten element, czy połówka tej naszej jodełki. No i teraz przeskakuję do kolejnego takiego łuku, przerabiając taki łuk troszeczkę przejściowy, złożony z 6 oczek łańcuszka, czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6, a powiedzmy, że w tym wzorze jakoś tak się mocno przywiązałam do cyferki 6, która jest ulubioną cyfrą mojej córeczki. No i teraz narzucam nitkę i tutaj przerobię już w tym kolejnym łuku taką pełną jodełkę, czyli po prostu o pierwszy słupek, narzucam nitkę, drugi słupek, o, czyli dwa słupki, 3 oczka łańcuszka, raz, dwa, trzy, które rozdzielają te dwa słupki od kolejnej takiej samej grupy, czyli znowu pierwszy słupek, o, i drugi słupek i to jest właśnie ta jodełka, o, zobaczcie, o, czyli po prostu dwa słupki i dwa słupki rozdzielone takim łukiem. No i teraz znowu, żeby przeskoczyć do kolejnego takiego łuku, przerobię 6 oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i przeskakuję do kolejnego łuku. Tutaj przypominam, że mam 2, 4, 6, 8, 8 takich płatków, 8 takich łuków, czyli 8 razy przerobię taką jodełkę. Tutaj na początku zaczęłam od połówki takiej jodełki, drugą połówkę dorobię w momencie, kiedy no, przelecę wzdłuż tego okrążenia. Więc znowu narzucam nitkę, wbijam się i wyciągam raz, Dobieram, przeciągam dwa, znowu drugi słupek, narzucam nitkę, raz, dwa, przeciągam i teraz trzy oczka łańcuszka, które stanowią przejście między takimi dwoma grupami i znowu raz, pierwsze przeciągnięcie, drugie przeciągnięcie i drugi słupek, czyli mam w ten sposób o taki element. Teraz pokażę na gotowym wzorze. To jest ta jodełka, która po prostu idzie do góry i ona wytycza brzegi tego płatka. No i tu jest ten łuk złożony z 6 oczek łańcuszka, co ono daje takie troszeczkę jakby rozszerzony kwiatek w centrum tego wzoru. No i teraz właśnie przerobiłam prawie że do końca. No i właśnie dlaczego taki początek wymyśliłam, czy taki początek właśnie zastosowałam, więc dochodzę do tego ostatniego łuku. Tutaj w tym łuku zaczęłam, przerobiłam połówkę tej jodełki. Teraz jestem, o właśnie, mam ten łuk doprowadzający i wskakuję w ten łuk i przerabiam znowu właśnie dwa słupki, czyli pierwszy słupek, o, drugi słupek, o, w ten sposób. I mam tutaj takie dwie jodełki rozstrzelone między sobą i teraz powinnam przerobić trzy oczka łańcuszka. No i te trzy oczka łańcuszka w zasadzie najlepiej będzie przerobić w formie słupka, dlatego że znowu wyjdę w kolejnym okrążeniu kolejną jodełką, a więc no po prostu przerobię o sobie tutaj taki słupeczek. Raz, dwa, trzy. Oczywiście można przerobić trzy oczka łańcuszka, ale w momencie, kiedy przerobię o słupeczek, to jestem u szczytu tej pierwszej jodełki i w kolejnym okrążeniu, w którym znowu będę tą jodełką lecieć i wytaczać, jakby wyznaczać brzegi czy obramowania tych płatków, tego właśnie szydełkowego kwiatka, więc w tym momencie właśnie znowu wychodzę ze szczytu tego łuku i przerabiam kolejną taką jodełkę, czy właściwie znowu przerabię połóweczkę jodełki, czyli raz, dwa, trzy oczka łańcuszka zastępujące pierwszy słupek i zaraz obok drugi taki słupeczek, o, czyli mam znowu połówkę jakby tej jodełeczki i jadę dalej i teraz przerobiłam sobie takie króciutkie łuki złożone z trzech oczek łańcuszka, raz, dwa, trzy. Wbijam się półsłupeczkiem, zamocowuję takim ruchomym półsłupeczkiem i op, przeciągam i teraz raz, dwa, trzy oczka łańcuszka i przeskakuję do kolejnej takiej jodełeczki i znowu tutaj już przerabiam właśnie dwa słupki, raz, dwa. Czyli w tym łuku górnym rozdzielającym właśnie, znajdującym się pośrodku tego motywu, przerabiam identyczny motyw, jakby wpisany i w ten sposób one jakby tak idą w górę po linii prostej, czyli dwa słupki, raz, dwa, trzy oczka łańcuszka i w tym samym łuku o dwa kolejne słupki, czyli raz i dwa, czyli w ten sposób właśnie jakby o, one idą w linii prostej, o, to jest ten sam element, tylko że właśnie, czyli dwa słupki, trzy oczka łańcuszka, dwa słupki i w kolejnym łuku, w kolejnym okrążeniu ten sam element wpisujemy. No i teraz robię takie przejście w postaci właśnie o trzech oczek łańcuszka, raz, dwa, trzy, trzy oczka łańcuszka, przymocowuję półsłupeczkiem I z drugiej strony raz, dwa, trzy oczka łańcuszka i przeskakuję do kolejnej takiej jodełeczki i kolejny taki element, czyli raz, dwa, dwa przeciągnięcia i w pierwszym słupku i drugi słupek, dwa słupki, trzy oczka łańcuszka i tutaj dwa słupki, raz i dwa. I w ten sposób wzdłuż całej długości okrążenia przerabiam, czyli właśnie wyznaczam taką linię, o, w linię, czy taki zarys tych płateczków. O, zobaczcie teraz na gotowym tutaj wzorze, o, wyznaczam ten zarys tych płateczków w postaci takiej właśnie jodełeczki, która najpierw się tutaj rozszerza, a później będą się zawężać ku górze. No i to wyznaczy takie płateczki. No i zobaczcie, o, właśnie tutaj doszłam do ostatniego już łuku, w tego, w którym zaczęłam właśnie tymi dwoma słupeczkami, czyli połówkę tej jodełki przerobiłam i teraz wskakuję w tym łuku i przerabiam drugą połówkę, czyli przerabiam znowu dwa słupeczki, raz, o, i dwa. I ponieważ no kończę okrążenie w tym miejscu, czyli ja tutaj bym najlepiej przerobiła zamiast tych trzech oczek łańcuszka, przerobiła słupeczek, tak jak w poprzednim okrążeniu, czyli właśnie słupeczek, który zaczepiam w trzecim właśnie z tych oczek łańcuszka, o. I po prostu zobaczcie, raz, jedno przeciągnięcie, drugie przeciągnięcie i w ten sposób jakby u szczytu tej jodełeczki mam właśnie, już wychodzę, zaczynam kolejne okrążenie u szczytu tej jodełeczki i znowu przerobię trzy oczka łańcuszka, czyli ten pierwszy słupek z tej pierwszej połówki tej jodełeczki, a właściwie z drugiej połówki, bo i drugi słupeczek, więc oczywiście można to inaczej rozwiązać, można to okrążenie zakończyć w innym miejscu. No jest to jakieś rozwiązanie, być może są lepsze, ale no idziemy do przodu. I teraz kolejne okrążenie, gdzie no, dorabiamy. Ja zrobiłam na takich cieniutkich właśnie nóżkach i być może można ten płateczek środkowy rozszerzać już od pewnego momentu. Tutaj to jest, być może ten wzór jest do udoskonalenia i fajniej by wyglądał, gdybyśmy rozszerzyli ten element. No ja zrobiłam takie troszeczkę strusie pióra, więc szłam póki co właśnie po jednym tutaj oczku i dopiero później przerabiam 3, 5 i po prostu troszeczkę rozszerzam u góry to piórko u góry, o. Więc jedziemy. Więc teraz wydłużam ten łuk schodzący, czyli przerobię 5 oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, 5 i w ten półsłupeczek wbijam się półsłupeczkiem, o, czyli jakby, zobaczcie, o, schodzę. I symetrycznie 5 oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, co oznacza, że po prostu, o, tu mam takie przejście. 5 oczek łańcuszka, półsłupeczek, 5 oczek łańcuszka i wskakuję w kolejną jodełeczkę w środku tutaj, o, czyli w ten łuk złożony z trzech oczek łańcuszka, po środku wbijam się i przerabiam taką samą grupę, czyli raz, dwa słupki, trzy oczka łańcuszka i kolejne dwa słupki.
Z drugiej strony raz i dwa, czyli po prostu, o zobaczcie, no to jest taki element, który nam powraca, o, wytyczę taką linię, czyli powtarzam ten sam element, za każdym razem wbity w tym łuku rozdzielającym. No i teraz ten element przejściowy, czyli wydłużam 5 oczek łańcuszka, raz, 2, 3, 4, 5 i tutaj wbijam się tylko jednym półsłupeczkiem w ten półsłupeczek, o, i znowu symetrycznie raz, 2, 3, 4, 5 i znowu przerabiam w kolejnej jodełeczce tą jodełeczkę, czyli raz. Nie wiem, czy to się tak nazywa, to ja to tak mówię, ale to być może ma jakąś fachową nazwę. Raz, dwa, trzy, trzy oczka łańcuszka i znowu dwa takie słupeczki, czyli powtarzam ten sam motyw, który zaraz Wam pokażę. Teraz, o, mamy już kawałek przerobiony, czyli jakby tutaj idę o tym samym motywem, a tutaj z kolei ten element się rozszerza i ja tutaj, o, to jest ta linia, tylko że właśnie zastanawiam się, czy nie lepiej byłoby, no ale pokazuję Wam tak, jak przerobiłam w tym właśnie, w tym łapaczu snów, czy nie lepiej byłoby tutaj rozszerzyć, być może tutaj możecie troszeczkę dorzucić, zacząć rozszerzać 2, 3 i po prostu tak, żeby ten element środkowy był taki bardziej szeroki, no ale można też tak zostawić, to jest takie wysmukłe, wysmukłe pióreczko w środku. Więc po prostu przerabiamy do końca okrążenia, czyli ten motyw powtarzamy, przerabiamy wzdłuż. Tutaj mam 8 płatków, 8 motywów, 8 płatków, które wytyczam. No i zobaczcie, w ten sposób przerobiłam do końca okrążenia i teraz tą samą metodą, czyli właśnie mam ten ostatni łuk i wbijam się, no drugą połówkę dorabiam tego elementu, czyli znowu o pierwszy słupeczek, drugi słupeczek i zamiast tych trzech oczek łańcuszka, po to, żeby w kolejnym okrążeniu zacząć właśnie ze środka tego elementu, przerobię właśnie w trzecim oczku łańcuszka słupek, o. Co oczywiście może nie jest najlepszym rozwiązaniem, ale jest jakimś tam rozwiązaniem. No i w sumie powiem szczerze, że mamy taki o sympatyczny kwiatek już na tym etapie i tak jak przykładam o chociażby do takiej wielkości obręczy, to dałoby się ten kwiatek tutaj rozciągnąć na obręczy i też już mieć taki mniejszy łapacz snów z tego elementu. Czy ja bym tutaj przeciągnęła, o, przeciągnęłam tutaj nitkę przez te tutaj, a nawet może przez te łuki. No musiałabym spróbować, to byłby taki malutki, malutki łapacz snów o średnicy bodajże 15 cm, ale już tak improwizuję, ale myślę, że po prostu przygotuję. Tutaj jestem na 11 cm, więc jakbym rozciągnęła, to bym rozciągnęła go na obręczy, myślę, z 15 cm. No ale może to zrobię i wtedy pokażę Wam na blogu Moda na Bio, no ale jedziemy dalej. Ale można już na tym etapie jakby zakończyć właśnie tą robótkę i mieć już jeden element przygotowany. No ale jedziemy dalej, czyli wyciągamy w górę znowu ten element, czy tą linię wyznaczoną przez te jodełki, więc ta sama zasada, 3 oczka łańcuszka to jest ten pierwszy słupeczek i zaraz obok drugi słupeczek, czyli narzucam nitkę, wyciągam, no i po prostu o, schodzimy w dół.
I teraz ja powiem tutaj tak, przerabiałam łuk złożony z 6 oczek łańcuszka, czyli tutaj miałam najpierw 3, 5, a teraz 6. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, ale zastanawiam się, czy tutaj troszkę nie poszerzyć i tutaj po prostu tylko przerabiałam właśnie 6 oczek łańcuszka i jestem tutaj i wbijałam się półsłupeczkiem w ten sam sposób i taka nitka była dość wąziutka. Tak się zastanawiam, czy, no spróbuję, zobaczymy, co to da. Tutaj właśnie wbijałam się o jednym półsłupeczkiem, o zobaczcie, półsłupeczek, o i z drugiej strony szłam znowu takim motywem i 6 oczek łańcuszka i znowu jodełka. Powiedzmy, że zrobię tutaj taki malutki łuk, raz, dwa oczka łańcuszka i jeszcze w tym samym miejscu drugim półsłupeczkiem się wbiję. W ten sposób no, troszeczkę rozszerzę ten element. Zobaczymy, co to da. Mówię tutaj, testuję jakby inne rozwiązanie, to są takie stare, stare schematy, które od wieków funkcjonują w szydełkowych wzorach. I teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i czyli 6 oczek łańcuszka i czyli właśnie, no powiedzmy zostawię to w ten sposób, ale zobaczę w kolejnym okrążeniu, czyli jodełka w jodełce, a tutaj 6 oczek łańcuszka, półsłupeczek, 6 oczek łańcuszka, albo tak jak tutaj zrobiłam takie przejście, 6 oczek łańcuszka, taki mały łuk, no ale to zobaczymy, czy to docelowo fajnie wygląda, ewentualnie najwyżej spróbuję, czyli jedziemy. Pierwszy słupek, drugi słupek, o, dwa słupki, raz, dwa, trzy oczka łańcuszka i zaraz tutaj drugi taki słupeczek, druga taka sekwencja dwóch słupków, no i teraz ten łuk schodzący w dół, no i czyli 6 oczek łańcuszka, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Teraz tutaj przerabiam, przymocowuję półsłupkiem i znowu powinnam, w tym pierwszym wzorze po prostu szłam 6 oczek łańcuszka znowu do góry. Teraz no, spróbuję dwa oczka łańcuszka, w tą samo oczko się wbiję, w ten sposób będę miała taki element troszeczkę rozszerzony. Zobaczę, jak to będzie docelowo wyglądać, ale nie wiem, czy to się sprawdzi, czy nie. Więc jeżeli Wam się podoba ten wzór, tutaj po prostu przerobiłam jeden półsłupeczek i ta nitka jest taka, ta linia jest taka dość wysmukła, że tak powiem. No i teraz znowu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć oczek łańcuszka i wskakuję w kolejny taki motyw i kolejną taką jodełeczkę przerabiam, czyli dwa słupki, raz, dwa, trzy oczka łańcuszka i znowu dwa słupki i w ten sposób przerabiam do końca okrążenia, czyli znowu no jakby rozbudowuję ten kwiatek.
No i w ten sposób przyrasta ten wzór i kończę go jak w poprzednich okrążeniach, czyli właśnie dochodzę do tego do tego łuku i teraz kończę tą jodełkę, czyli dwa słupeczki w tym łuku. Raz i dwa. I żeby zrobić przejście, żeby zakończyć po środku, no tutaj oczywiście odpowiednio je układam, bo to się wszystko jeszcze przy blokowaniu fajnie, fajnie ułoży. I teraz słupeczek zastępujący ten łuk złożony z trzech oczek łańcuszka i ten słupek wbijam w trzecie oczko łańcuszka z tego początkowego słupka, o, czyli robię pierwsze przeciągnięcie i drugie i o, mam skończoną tą jodełeczkę i jestem po środku i znowu ta sama metoda, czyli trzy oczka łańcuszka, to jest pierwszy słupek i zaraz obok wbijam drugi słupek, czyli ta połóweczka, o, która połóweczka tej jodełeczki, którą idę w drugą stronę właśnie i zobaczcie, o, właściwie do tego momentu cały czas mogę, po każdym okrążeniu mogę zatrzymać ten wzór i próbować rozciągnąć jako taki kwiatek na obręczy. Jeżeli na przykład stwierdzicie, że w tym momencie wzór Wam się wpisuje w obręcz, którą posiadacie. No ale można oczywiście jechać dalej. No i jedziemy dalej. No i teraz tutaj wprowadziłam takie małe urozmaicenie, czyli teraz jadę, przerabiam 5 oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, 5 i teraz będę tutaj o, w tym miejscu przerabiać. Tu mam taki łuk złożony z dwóch oczek łańcuszka i w tym łuku wbiję się i przerobię, żeby rozszerzać ten kielich, przerobię 3 słupki, czyli pierwszy słupek, narzucam nitkę, wbijam się, tutaj jest taki łuk złożony z dwóch oczek łańcuszka, o, wbiję się i drugi słupek i w zasadzie albo wiecie co właśnie mogę przerobić w środku tego łuku, a mogę właśnie przerobić w ten sposób, że i może ta metoda będzie lepsza, bo będzie takie tak stopniować mi tutaj właśnie rozszerzanie tego elementu, czyli narzucam nitkę i przerabiam pierwszy słupek, wybijam w półsłupek, który tutaj mam przymocowany, czyli w półsłupku. Teraz tutaj narzucam nitkę i drugi słupek wbijam w łuku właśnie, znajdującym się po środku, a trzeci słupek wbijam w półsłupku, bo tutaj miałam półsłupek, łuk i właśnie o w ten sposób, więc też no tak troszeczkę rozszerzam ten element, bo zobaczcie, zmierzam do zbudowania tego tutaj rozszerzenia tak naprawdę. No, czyli właśnie mam ten element rozszerzający, więc można w ten sposób próbować, a można i tutaj właśnie zastanawiam się, która opcja będzie lepsza, a można właśnie te trzy, generalnie przerabiam trzy słupki, a można, zaraz Wam pokażę, trzy słupki wbić właśnie w tym łuku, tak żeby o, to była taka opcja bardziej, no nie wiem, zobaczymy. Teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć oczek łańcuszka i o, w ten sposób mam taki element, więc to w zależności od uznania, o, i no ta sama zasada, przerabiam tutaj tą jodełkę, czyli dwa słupki, O, trzy oczka łańcuszka, które rozdzielają i znowu dwa słupki. Raz.
No i właśnie kończę drugi taki z tej serii słupeczków i przerabiam ten łuk i wiem, w tym kolejnym łuku przerobię w drugiej wersji i porównamy. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Pięć oczek łańcuszka schodzących i teraz tutaj mam półsłupek, łuk złożony z dwóch oczek łańcuszka i półsłupek i teraz w każdym z tych oczek, czyli w półsłupku wbiję jeden słupek, o, w łuku wbiję jeden słupek i w półsłupku wbiję jeden słupek, czyli po prostu docelowo chcę przerobić trzy takie właśnie słupeczki, po to, żeby mi się rozszerzał ten element i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć oczek łańcuszka, zanim dojdę do jodełki, no i kolejna jodełeczka i porównamy jakby elementy, który element lepiej wygląda, które rozwiązanie bardziej nam się podoba, czyli trzy oczka łańcuszka i dwa słupki. Tutaj o jakby powtarzam ten sam schemat przez kolejne okrążenia. No i teraz zobaczcie, co jest lepsze. Tutaj mam o właśnie 3, a tutaj mam wbite właśnie w tym łuku, więc no w zasadzie według uznania, może jednak tutaj to, kiedy każde oczko obsadziłam i to się tak bardziej konkretnie rozszerza, bo właśnie przygotowuję ten taki element rozszerzający, więc to według uznania generalnie przerabiam według tego samego schematu do końca okrążenia, czyli 8 razy powtarzam i tutaj już po prostu rozbudowuję ten element centralny. No i idziemy do końca okrążenia w ten sposób. No i tutaj już tylko kończymy to okrążenie, czyli znowu ta jodełka, czyli tutaj dwa ostatnie o słupeczki. I żeby zakończyć to okrążenie podobnie jak poprzednie, czyli tutaj słupeczek wbity u góry, o i w ten sposób tym słupeczkiem ostatnim zastępuję trzy oczka łańcuszka, czyli ten łańcuszek jakby taki przejściowy. No i w ten sposób właśnie dokończyłam to kolejne okrążenie i teraz może zakończmy pierwszą część tego tutorialu, bo w zasadzie w tym momencie macie taką serweteczkę, którą można już wykorzystać do rozciągnięcia na obręczy, przerobić taki sympatyczny łapacz snów, a z kolei w drugiej części będziemy przerabiać właśnie będziemy tutaj już zakręcać i w ten sposób przygotowujemy takie właśnie sympatyczne, sympatyczne płatki czy zakola w formie płatków. Więc żegnam się z Wami w tej pierwszej części tego tutorialu i już zapraszam na drugą część, w której dokończymy ten wzór, albo jeżeli po prostu chcecie zatrzymać go na tym etapie, to jak najbardziej można go rozciągnąć fajnie na obręczy i już mieć taki łapacz snów. No a ja dziękuję serdecznie za wspólne przerabianie tego wzoru, no i zapraszam na kolejne tutoriale na moim kanale na YouTubie i mówię Wam do zobaczenia!